Siemanko, siemanko, z tej strony Andrzej Tomaszewski, kinosztukwalki.pl. Witam was, moi drodzy, serdecznie i na wstępie zachęcam do subskrypcji kanału Kino Sztuk Walki. Należy oczywiście walnąć w gonga z pełnej petardy, żeby pojawiały wam się powiadomienia o nowych materiałach wideo na kanale. Oczywiście przypominam, że w Polsce 1 czerwca odbędzie się wielka premiera, uroczysta premiera filmu Ostatnie Kumite z takimi gwiazdami jak Cynthia Rothrock, Billy Blanks, Kurt McKinney, Matthias Hughes, Abdel Kissi, Michel Kissi, czyli legendarny Tong Po z kickboxera, moi drodzy. No i gościem specjalnym tego wydarzenia będzie właśnie Matthias Hughes. Przyjedzie normalnie do Warszawy, posiedzi z nami, pogada, obejrzymy film, zrobimy sobie zdjęcia, będzie bardzo przyjemnie. Także, moi drodzy, Mroczny Anioł w Warszawie. Mam nadzieję, że zdajecie sobie sprawę z rangi tego wydarzenia. Bilety oczywiście na legendykina.com. A teraz przechodzimy do bardzo ciekawej serii, w której nie nagrywałem nic od chyba już ponad roku. Moi drodzy, topowe dychy. Zdarzało się, czytałem komentarze, kiedy wrócą topowe dychy, czemu nie robisz topowych dych? I tak dalej, i tak dalej. No moi drodzy, przerobiłem różne gwiazdy, jeżeli chodzi o topowe dychy. Jean-Claude Van Damme była topowa dyszka. Był oczywiście legendarny Steven Seagal, też wjechała topowa dycha. Była też topka Sylwestra Stallone, gwiazdy Rockiego i Rambo. Także moi drodzy, tych topowych dych trochę wjechało i powiem wam szczerze, że za każdym razem, jeżeli chodziło o topowe dychy, to ja się musiałem do tych topowych dych przygotować. Uważałem, że że po prostu jeżeli mówię o jakiejś topowej dyszce, to muszę sobie wiele filmów przypomnieć, żeby być przekonanym, że ten jest na tej pozycji, ten na tej, według oczywiście mojego rankingu, mojego indywidualnego rankingu. No i moi drodzy, i jakoś tam się chyba przygotowywałem do jakiegoś kolejnego tam zawodnika i tam miałem obejrzeć 10 czy 15 filmów z nim i potem sobie mówię, a Andrzej, ale sobie nakładasz na głowę, 2 tygodnie będziesz teraz oglądał i tak dalej, i tak dalej. No ale moi drodzy, wziąłem sobie to, odpuściłem. Przecież jeżeli pamiętam jakieś filmy w miarę dobrze, to nie muszę ich jeszcze raz oglądać. <laughs> Jestem perfekcjonistą, więc tak podszedłem do tematu, że topowe dychy gdzieś tam stanęły w miejscu. Także moi drodzy, wracamy do topowych dych. A dzisiaj przerobię bardzo, ale to bardzo ważnego dla mnie aktora i mam nadzieję, że dla was też, bo jeżeli chodzi o kino akcji, czy też dramaty, grę aktorską, to poza filmami sztuk walki Denzel Washington jest moim ulubionym aktorem. Dzisiaj przerabiamy Denzela, człowieka, którego topową dychę było mi bardzo, ale to bardzo trudno ułożyć. Już wam tłumaczę dlaczego. Przede wszystkim jak ja podszedłem do tematu topowej dychy Denzela. Słuchajcie, sytuacja wygląda tak, że on ma dobrych filmów, naprawdę całe mnóstwo. Przecież Denzel prawie w każdej chyba w każdej nawet, występuje w roli głównej. Mało aktorów w ogóle tak ma, no jest kilku. Clint też zazwyczaj, Eastwood występuje w roli głównej. No i słuchajcie, on tych produkcji ma naprawdę dużo. Naprawdę dużo. Takich produkcji, które można by uznać za najlepsze z Denzelem, to ja myślę, że można by wymienić z 25-30. No i tutaj się pojawia problem, bo skoro jest aż tyle pozycji, które u mnie mają ocenę powyżej 7, no to ciężko ułożyć z tego ranking. Oczywiście w tym przypadku podchodzę do tematu bardzo indywidualnie, bo wiadomo, słuchajcie, tak jak na różnych portalach, można przekleić po prostu od filmu 10 do 1 po ocenie, który ma najniższą, który ma najwyższą i tak to ułożyć. Ale słuchajcie, ja nie jestem z tych. Ja podchodzę do tematu na zasadzie serduszka. Także w tym przypadku nie będzie to ranking filmów z Denzelem według jego najlepszej gry aktorskiej, tylko bardziej ranking filmów, które były z nim dla mnie i dla mojego życia jako fana kina przełomowe. I będą tutaj też filmy, do których najczęściej wracam. Czasami się zdarza tak, że niektóre tytuły są arcydziełami lub są wybitne, ale ogląda się je tylko raz. No, takich filmów tutaj za dużo w tym rankingu nie będzie, ponieważ chodzi mi o tytuły, które się chce po prostu oglądać, które z jakichś innych powodów powodują taki balans, że fan kina ma ochotę do tego po prostu wracać. Także moi drodzy, nie będzie tutaj wielu znanych tytułów. Oczywiście serce mi się kraja, ciężko mi było wybrać tą topową dychę. Najciężej ze wszystkich aktorów, no mówię to wprost.
Nie będzie tutaj Filadelfii, nie będzie Karmazynowego Przypływu, nie będzie Malcolma X i wielu, wielu, Szalonej Odwagi i wielu, moi drodzy, jeszcze wielu, wielu tytułów, które można by wymieniać. Słuchajcie, no Denzel ma tyle tych filmów, że to jest jakaś miazga po prostu. Dlatego z wielką chęcią sprawdzę po nagraniu tego materiału, po opublikowaniu wasze rankingi. Także jak obejrzycie sobie ten materiał, oczywiście proszę was o wpisanie własnego rankingu, możecie coś tam uzasadnić i tak dalej, jak to według was wygląda, ale też chciałbym, żebyście pokazali mi takie rankingi z serducha, które filmy was najbardziej poruszyły, do których wracacie najczęściej po prostu. Nie? Tak by było fajnie. Także moi drodzy, tak wygląda ten ranking. Oczywiście bez złości, że nie ma jakiegoś tytułu. Ja te wszystkie tytuły rozważałem, także to jest mój indywidualny ranking. Także zaczynamy! Na 10. miejscu mamy produkcję, do której mam szczególny sentyment, no prawie tak jak do każdej w tym rankingu, ale dobra, słuchajcie, Wyścig z czasem. Jest to jeden z kilku pierwszych filmów, jakie obejrzałem z Denzelem Washingtonem i zrobił na mnie ogromne wrażenie. To jest ten film, w którym towarzyszymy bohaterowi przez całą produkcję, a cała produkcja jest wypełniona akcją, ponieważ słuchajcie, grubo się dzieje, główny bohater wdepnął w mocne bagno, jest, słuchajcie, szefem policji, wyciąga kasę, której nie powinien wyciągnąć, a osoba, której tą kasę daje, znika. No i pojawiają się, moi drodzy, poważne, poważne problemy, słuchajcie, jest wmanewrowany w sytuację w zasadzie bez wyjścia i na szybko kombinuje, co tutaj można zrobić, starając się w jakikolwiek sposób kontrolować sytuację. Świetna akcja, świetny oczywiście Denzel, no i Eva Mendes. Za reżyserię tej produkcji odpowiada Carl Franklin, czyli facet, który już wcześniej współpracował z Denzelem Washingtonem przy filmie W bagnie Los Angeles. Produkcja, za którą Denzel otrzymał 20 baniek, film, do którego wracałem wielokrotnie. Natomiast dlaczego na 10. miejscu? Tutaj chciałbym wyjaśnić, ponieważ normalnie dałbym go wyżej. Dlatego, moi drodzy, że już po którymś seansie z rzędu nie robił na mnie aż takiego ogromnego wrażenia. Wiadomo, ten pierwszy raz jest najmocniejszy, kiedy odkrywa się całą intrygę, kiedy się człowiek dowiaduje, o co tutaj w ogóle chodzi, kiedy mamy te wszystkie twisty sytuacji. Natomiast tutaj, no już po którymś razie, no wszystko wiadomo, co się dzieje, tak? Także raz na jakiś czas można do tego tytułu wrócić. Za każdym razem się miło ogląda, ale na 10. miejscu. Także lecimy dalej. Na miejscu 9. produkcja nieoczywista i moim zdaniem niedoceniona przez fanów. Film z 2016 roku pod tytułem Płoty. Film w reżyserii Denzela Washingtona. Oczywiście przypominam, że on oprócz tego, że występuje w rolach głównych, czasami pozwala sobie na wyreżyserowanie jakiegoś tytułu. Słuchajcie, posypały się nominacje do Oscarów. Viola Davis, czyli partnerka filmowa Denzela, nawet statuetkę dostała, natomiast film przeszedł kompletnie bez echa. Ja pamiętam, moi drodzy, od roku 2002 chodziłem regularnie na filmy z Denzelem do kina. Jeden po drugim, każdy się ukazywał, aż nagle tutaj taka luka. W 2016 roku człowiek widzi zwiastun, jest pod ogromnym wrażeniem, film otrzymuje nominację do Oscarów, a potem zagląda na strony internetowe i się okazuje, że nigdzie nie jest grany ten film. O co tutaj do diaska chodzi? Tak było, moi drodzy, z Płotami z Denzelem. Obejrzałem ten film po czasie. Ostatnio miałem okazję do niego wrócić. Słuchajcie, wspaniała rola, można powiedzieć, że teatralna. Film zrealizowany niskimi kosztami, jeżeli chodzi o lokacje i tak dalej, bo wszystko się dzieje w jednym miejscu w zasadzie, w jednym domu, natomiast natężenie emocji i gęstniejąca atmosfera to jest coś niesamowitego. Tutaj gra aktorska na najwyższym poziomie. Nie dziwię się, że padły nominacje do Oscara. Bardzo lubię ten tytuł, tutaj właśnie ze względu na grę. Tutaj wszystko tak się pięknie spaja, że lubię do tego tytułu wracać, także taka nieoczywista, gdzieś przegapiona produkcja. Oczywiście polecam wszystkim, którzy nie widzieli Płotów, żeby do tego filmu zajrzeć. Naprawdę warto. Na miejscu ósmym stawiam amerykańskiego gangstera. Oczywiście historia Franka Lucasa, człowieka, który w Nowym Jorku buduje swoje imperium z towarem, moi drodzy, a na jego ogonie siedzi przez cały czas człowiek, którego znamy z Gladiatora, czyli Russell Crowe. To jest produkcja, która zdobyła kilkadziesiąt nominacji do różnych nagród. To jest film od A do Z, moim zdaniem bezbłędny, wciągający, tutaj wszystko jest na odpowiednim poziomie. Natomiast z jakiegoś powodu, nie wiem z jakiego, obejrzałem amerykańskiego gangstera tylko dwa razy. Jakoś tak jakbym miał do wyboru jakiś inny film z Denzelem, żeby go sobie włączyć na przykład dzisiaj wieczorem, to bym wybrał inny film. Chyba dlatego, że to jest produkcja wymagająca, właśnie wybitna i tak dalej i naprawdę, naprawdę wystarczy raz tych wszystkich emocji. Natomiast również byłem w kinie na premierze amerykańskiego gangstera. To było w liceum. Fajnie, fajnie wspominam ten czas. Denzel wyśmienity, wyśmienity. No tutaj wszystko gra tak jak trzeba po prostu. Amerykański gangster to jest amerykański gangster, jeżeli chodzi o filmy gangsterskie. Jak najbardziej się wpisuje do topki takich filmów. Produkcja z pierwszej półki. Kto nie widział, oczywiście polecam, chociaż podejrzewam, że akurat tą pozycję to większość z was widziało, ponieważ był grany, był wydawany u nas, leciał w telewizji wielokrotnie, dlatego mam nadzieję, że kojarzycie. Na miejscu siódmym produkcja pod tytułem Tytani. Oczywiście Denzel Washington w roli trenera. W roli trenera, słuchajcie, produkcja, którą widziałem wielokrotnie, która za każdym razem budzi u mnie podobne emocje, z której można wyciągnąć fajne wnioski. Produkcja biograficzna, sportowa. Oczywiście Denzel jest trenerem futbolu amerykańskiego.
No, film z całą pewnością chwyta za serducho. Bardziej tu bym stawiał po prostu na dramat. Podobne odczucia mam, jeżeli chodzi o film Antwone Fisher. Tego filmu nie ma w tym rankingu, słuchajcie. Naprawdę się zastanawiałem, czego wrzucić do tego rankingu, no ale dobra, mówię, wrzucę jeden z tych dwóch i wrzuciłem Tytanów. Także moi drodzy, moim zdaniem pozycja obowiązkowa, jeżeli chodzi o Denzela. Na miejscu szóstym pozycja wyjątkowa, czyli film pod tytułem Huragan. Moi drodzy, cudowna produkcja. Bokser zostaje niesłusznie oskarżony o morderstwo i dostaje dożywocie. Po pewnym czasie znajduje się ktoś, kto próbuje tą sprawę rozwikłać i zrobić wszystko, żeby w tym przypadku Denzel został uniewinniony. Główny bohater Carter oczywiście. Cudowna historia biograficzna, świetnie się to ogląda, jak zwykle rewelacyjny główny bohater. Kochani, w tym przypadku nie do końca wiadomo, czy ta historia jest prawdą, ponieważ jak się zagłębimy w różnego rodzaju fakty, to zaczynamy mieć wątpliwości, czy faktycznie powinien zostać skazany główny bohater, czy nie. Za Carterem się wstawiało wielu popularnych bokserów. Wspaniała historia, też coś dla fanatyków boksu. Myślę, że ta pozycja szósta tutaj to też jest obowiązkowa pozycja dla fanów boksu. Naprawdę porządna produkcja, oczywiście polecam. A na miejscu piątym Człowiek w ogniu, oczywiście produkcja reżyserii Tony'ego Scotta, wybitnego reżysera, nieżyjącego już reżysera, który z Denzelem współpracował wielokrotnie. Słuchajcie, no Amerykanin po przejściach zajmuje się ochroną córki biznesmena w Meksyku. Tutaj jest naprawdę dużo emocji w tym filmie, tutaj wszystko gra, no oczywiście film ma swoje cechy charakterystyczne dla reżyserii właśnie Scotta. Cudowna produkcja, cudowna produkcja od A do Z, mrozi krew w żyłach, no człowiek ogląda w emocjach od początku do końca, warto wracać do tego filmu. Kto lubi Człowieka w ogniu, oczywiście łapka w górę, rewelacyjny tytuł, niektórzy pewnie powiedzą, dlaczego dopiero na piątym? No słuchajcie, mamy jeszcze kilka pozycji przed sobą, także zobaczmy, co tutaj się jeszcze ukrywa. Na miejscu czwartym pierwszy film, na którym byłem w kinie z Denzelem Washingtonem, jest to film pod tytułem John Q. Dramat oczywiście, słuchajcie. Mamy głównego bohatera, okazuje się, że choruje mu syn, trafia do szpitala i potrzebuje przeszczepu, potrzebuje tego, żeby został wpisany na przeszczep. Pojawiają się problemy, pracodawca nie ubezpieczył głównego bohatera tak jak należy. Ojciec postanawia wziąć sprawę w swoje ręce po to, żeby uratować życie synowi jako normalny obywatel. Wspaniała produkcja, która również trzyma w napięciu, wzruszająca końcówka.
Ja pierniczę, to jak Denzel tutaj zagrał, to jest jakaś miazga, no. Po prostu od A do Z człowiek trzyma z głównym bohaterem i się zastanawia, jak samemu by się zachował w takiej sytuacji. Kiedy system przestaje działać, kiedy po prostu nie ma się kasy na coś, a ktoś jest śmiertelnie chory i potrzeba coś zrobić. No trzeba wtedy chwycić sprawę w swoje ręce. To jest film, który utkwił mi w sercu na lata, co jakiś czas do niego wracam. Za każdym razem podoba mi się tak samo. Uważam, że to jest wyjątkowa produkcja w filmografii Denzela i warto ją znać. Wchodzimy na podium, moi drodzy, miejsce trzecie, produkcja w reżyserii Antoni Fuquy, produkcja, za którą Denzel Washington otrzymał Oscara. Dzień próby. Dzień próby to jest film, do którego wracałem również wielokrotnie. Oczywiście Denzel, też wspaniały Ethan Hawke w jego towarzystwie rewelacyjnie zagrał. <laughs> Rewelacyjnie zagrał, jak najbardziej zasłużony Oscar. Tutaj w tym filmie również wszystko gra, wszystko jest perfekcyjnie. Jaka rola w ogóle, jaki charakter, jaki moi drodzy, dzień próby. Życie gliniarzy, coś niesamowitego. Tą produkcję po prostu należy obejrzeć, pozycja obowiązkowa w 100% od początku do końca, trzyma w napięciu od początku do końca, człowiek nie wie co myśleć, słuchajcie, no. Tu jest, to jest tak zagrane przez Denzela, że z jednej strony ma się do niego jakieś negatywne emocje, z drugiej strony ma w sobie taki urok osobisty i budzi zaufanie. No, coś niesamowitego, w ogóle też jaka stylowa. Ja pamiętam, że z przyjacielem w czasach liceum rozmawialiśmy wielokrotnie o tej roli i sobie mówiliśmy, kurde, jak Denzel w ogóle w tym filmie dobrze wygląda, jak on jest odpicowany, jak on wyśmienicie chodzi. Nie wiem, czy zauważyliście, że Denzel ma taki, no, charakterystyczny dla siebie chód. Nie we wszystkich rolach to robi, ale trzeba przyznać, że no, na konkretnej bujanie, słuchajcie, jest pewność siebie w tym kroku. Także jak najbardziej, moi drodzy, dzień próby na plus. Taka dodatkowa informacja, nie ma żadnego filmu z serii Bez litości w rankingu, chociaż też chciałem dać jako całą trylogię. Bez litości też jest reżyserowane przez tego samego gościa, który zrobił oczywiście Dzień próby. Rzadko się zdarza, żebym poszedł do kina na jakiś film trzykrotnie. W tym przypadku poszedłem. Słuchajcie, mowa o filmie Deja Vu, wspaniała produkcja, również reżyseria Tony'ego Scotta, czyli tego samego człowieka, który zrobił z Denzelem Człowieka w ogniu, ale nie tylko, bo jeszcze zrobił chociażby Metro Strachu i kilka innych filmów z Denzelem. Także słuchajcie, Tony Scott rewelacyjnie. Na początku ten prom, tak jak mówię, charakterystyczne dla Tony'ego ujęcia, spowolnione tempo, jakieś dźwięki i tak dalej. Deja vu, moi drodzy, ten film się zaczyna i kończy i tworzy jedną spójną, okrągłą całość. Thriller akcji trzyma w napięciu przez cały czas, wciąga, budzi zainteresowanie. Tutaj wszystko gra, uwielbiam do tego tytułu wracać.
Jeden z moich ulubionych filmów z Denzelem Washingtonem. No na drugim miejscu bez cienia wątpliwości. Miejsce drugie i miejsce pierwsze to jest dla mnie oczywistość, nad całą resztą to musiałem grubo kminić. Także moi drodzy, tutaj na pewniaku drugie miejsce Deja Vu i przechodzimy do numeru 1. No i kochani, pierwsze miejsce, czyli mój ulubiony film z Denzelem Washingtonem, do którego wracałem wielokrotnie i film, który obejrzałem po raz pierwszy z Denzelem w telewizji. Od tego filmu się wszystko zaczęło. Z całą pewnością kojarzycie tą nutkę Time, time of my life, oh yes it is. Piosenkarzem, moi drodzy, nie jestem, ale z całą pewnością czaicie bazę. Mamy tutaj thriller najwyższej jakości, słuchajcie. Denzel przychodzi do gościa, którego złapał, psychola kompletnego. Przed tym, zanim ten ma usiąść na krześle elektrycznym, ten próbuje Denzela złapać za rękę, coś mu przekazać, ten sobie myśli, że ten jest nieźle tam stuknięty. Później gościu właśnie na krześle zaczyna śpiewać tą piosenkę, a potem okazuje się, że ludzie popełniają podobne morderstwa, co ten facet, który został skazany i stracony. Gdzieś tam ta jego dusza przechodzi dalej. Coś wspaniałego. Uwielbiam tą produkcję, moi drodzy. Jeszcze raz to powtórzę. To jest dla mnie najlepszy film z Denzelem Washingtonem. Od tego zaczęła się z Denzelem moja zajawa. I ten film będzie zawsze w moim serduchu. Także W sieci zła, w sieci zła. Mój ulubiony film z Denzelem Washingtonem. Zdecydowanie numer 1. I teraz jeszcze raz przypominam, podsyłajcie swoją topową dychę z Denzelem. Jestem bardzo ciekawy, jak wy to widzicie, ale z punktu widzenia nie takiego, wiecie, och, on zagrał najlepiej w jakimś tam filmie i to jest... Nie, serducho. Do których filmów wracacie, które filmy budzą w was najwięcej emocji. Taki ranking chciałbym zobaczyć. Taki ranking, po prostu jako fanów od serca. Co poruszyło te struny, które filmy czasami poruszają. Także będę wdzięczny za takie rankingi. Oczywiście, słuchajcie, w tym rankingu powinno się znaleźć jeszcze wiele tytułów. Ja się naprawdę mocno zastanawiałem, czy nie dać tutaj nowego thrillera z Denzelem, czyli Małe Rzeczy, który jest moim zdaniem naprawdę mocno niedocenionym filmem. Natomiast uznałem, że słuchajcie, skomponuję tą, albo Gra o życie chociażby, że skomponuję tą topową dychę tak na teraz, tak jak to widzę teraz. Natomiast co jakiś czas będę robił pewne aktualizacje. Możliwe, że za kilka miesięcy zrobię top 15 Denzela, dodam kilka tytułów i zrobię jakieś drobne przetasowanie. Ale ta pierwsza dwójka to nie ma opcji, żeby się zmieniło. Na drugim Deja Vu, na pierwszym oczywiście W sieci zła.
Jeszcze taka informacja, ponieważ wiem, że ktoś może napisać <laughs> i tutaj może być kosa, słuchajcie, że ktoś może napisać, czemu nie ma kolekcjonera kości w tym zestawieniu. Słuchajcie, uważam, że kolekcjoner kości to jest napompowany film. Ja nie wiem, dlaczego kolekcjoner kości ma tak wysokie oceny, ponieważ widziałem go kilkukrotnie i za każdym razem byłem mocno zawiedziony. Dla mnie poniżej średniej. Jeżeli uważacie inaczej, to poprosiłbym o jakieś argumenty. Dobra, kochani, to wszystko na dzisiaj. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji kanału Kino Sztuk Walki. Należy walnąć w gonga po to, żeby wam się pojawiały powiadomienia, żebyśmy dobili do 20 koła subów i lecimy dalej z tematem. To wszystko na dzisiaj. Życzę wam miłej reszty dnia i dawajcie znać, kogo chcecie do rankingu jeszcze. Lecimy z tymi rankingami. Dawno nie było, to pora tutaj trochę poruszyć te topowe dychy. Trzymajcie się. Hej!